Witamy bardzo serdecznie.
Witamy.
Tak, na kanale jakiś czas temu napisałem, że będziemy na Soniku, dokładnie w dzień jego premiery.
Tak, i byliśmy z moją mamą. <laughs>
Tak, e, była niewtajemniczona, co to jest za film. No, film akcji. Znaczy wła- właściwie trzeba powiedzieć Sonic szybki jak błyskawica, bo tak brzmi polski tytuł. E, I cóż.
A po angielsku Sonic the Hedgehog.
No i cóż. E, Sonic, postać, której nie trzeba nikomu przedstawiać i w sumie trailera też nie trzeba przedstawiać, bo były pewne kontrowersje z nim związane.
Mhm.
I są też tak, i są też spore takie teorie spiskowe, że to było zrobione specjalnie, żeby...
W zeszłym roku jeszcze. No to jest bardzo możliwe, bo bez przesady on naprawdę źle wyglądał.
I no, znaczy po prostu ja nie chcę mówić, czy to jest prawda, czy nieprawda, ale jakoś nie chce mi się wierzyć, że ktoś stworzył takiego Sonika i stwierdził, to jest to, to, to jest zajebiste. No i mm,
Tym bardziej, że tak mówiąc ogólnikowo film nam się podobał, czyli
tak, więc może tak po kolei go opiszemy, no bo no, jakby ktoś jeszcze nie wyszedł z jaskini, to powiemy, że Sonic wcześniej e, wyglądał tak.
był zrobiony dobrze. Jak ja?
<laughs> Nie, tu, e, tutaj wkleimy, a teraz wygląda tak.
Wskazałeś na mnie? A, dobra.
Czyli e, to wszystko powstało dzięki temu, że fani stwierdzili, że no tak być nie będzie i my chcemy Sonika, a nie tego, Sanica.
<laughs> Sanic w sumie też występuje.
Też był. O, o, o tym powiemy. No i dobra, i co?
Czy to są recenzje ze spoilerami?
Tak.
A, okej.
Ale możemy zrobić tak, że spoilery na końcu.
<laughs> No dobra.
Więc tak, e, ogólnie już na wstępie powiem, jeżeli zastanawiacie się, czy iść, to idźcie, bo naszym zdaniem jest to całkiem okej film.
No jest spoko, po prostu się dobrze bawiliśmy, ale wiecie, no to jest taki familijne kino w sumie, więc
Mhm. Tak, więc cały film zaczyna się na tej e, planecie, w tej krainie znanej z pierwszych rund Sonika, czyli Green Hill, niby, a jednocześnie jest miasto Green Hills e, w Ameryce oczywiście, bo gdzie by indziej miało być.
niby.
E,
Green Hill czy Green Hills?
e, coś w tym deseń.
Myli mi się, nie jestem pewna.
W każdym razie, mm, no ja jestem osobą, która nie oglądała Sonika w dzieciństwie, w sensie anime, i nie wiem, czy taka postać jak Sowa, która występuje na samym początku, tam jest, tam była obecna, czy to jest coś kanonicznego, czy na potrzeby filmu to wymyślili.
No ale wydarzyło się tam coś, przez co Sonic musiał iść na ziemię.
Tak, on ma te...
Przeniósł się przez pierścień.
Ale on chyba nie był początkowo na Ziemi. On, on się zmieni... On, on przez te pierścienie przechodził na różne planety.
A, tak, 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 tak.
Dopiero potem była Ziemia, a potem była grzybowa planeta.
I właśnie w Sonicu w filmie te pierścienie służyły do tego, aby właśnie się przenosić. I nie wiem, nie wiemy, czy tak było też w serialu
E, podejrzewam, że, że jest taka możliwość.
anime.
W sensie te pierścienie przenosiły go w momencie...
No bo w grze się je po prostu zbiera dla punktów.
Tak, no. E, w tej grze, znaczy w tym filmie pierścienie przenosiły cię tam, gdzie pomyślałeś. Musiałeś mieć wyobrażenie tego miejsca. Czyli na przykład jest scena, że Sonic się przenosi gdzieś do Egiptu czy do Chin, ale e, on się tam przenosi, bo to są takie, wiecie, takie bardzo znane miejsca, które może gdzieś tam w telewizji widział.
Mhm.
No i co możemy jeszcze powiedzieć? No model Sonika jest spoko.
Tak, jest całkiem okej.
Jest to o- oczywiście film, więc są aktorzy. I e, nasz Sonic no, omyłkowo doprowadza do wyładowania, e, energia znika chyba w tam w kilku stanach. No i oczywiście rząd się zaczyna nim interesować i wysyła na jego trop robotnika.
Tak, bo znaleźli w sumie jeden włos Sonika.
Tak. Eee, właściwie to
I zaczęli się domyślać, że... Znaczy robotnik chyba go tylko znalazł, nie?
Robo, robotnik najpierw znalazł jego ślad. Też.
Mhm, mhm.
Eee, I teraz może parę słów o robotniku, bo takim naj... to, co początkowo w trailerze widzieliśmy, że kurde, Jim Carrey jest fajny, ale nie za bardzo jest podobny do robotnika. I pewnie dużo osób też tak myśli.
No.
On... Są tam jakieś elementy, bo ma ten swój czerwony płaszcz i wąsy.
No ma, no ma, no ma. I ma wąsy, <laughs> ale też nie takie, nie takie jak robotnik.
I ma wąsy. E, tak, i ma też takie okularki, swoje gogle.
Ale to później chyba też.
E, no. I teraz jeżeli ktoś, znaczy okej, można powiedzieć, że on nie jest podobny, jest trochę podobny z charakteru, natomiast też musicie mieć na uwadze, że to jest jakby postać robotnika, która dopiero powstaje.
Mhm. Mhm.
Ten, ten taki znany wszystkim robotnik będzie obecny przez parę sekund w takiej formie, ale to już właściwie pod koniec filmu, więc myślę, że twórcy chcieli sobie otworzyć bramkę na sequel.
Mhm. No i też niby było widać, że jest Rosjaninem w jednym momencie, chociaż w ogóle nie zrozumieliśmy, co on powiedział.
Właśnie nie jestem pewien, czy to w ogóle po rosyjsku było.
No wydaje mi się, że raczej powinno być, no bo w końcu nim jest.
I Iwo Robotnik chyba jest Rosjaninem, o ile dobrze pamiętam.
Więc...
To takie imię i nazwisko raczej ten... A, yy, pseudonim jego Eggman też jest użyty.
Mhm. Na początku po prostu Sonic dla jaj go tak wys...
Mm, yy, tak, bo on...
Jaj, hehe.
Tak, bo on coś mówił o paję, pająku składającym jaja i też te jego roboty przypominały jaja.
A tak, właśnie dlatego chyba.
No i ogólnie tak, co do fabuły Sonika, wiadomo, że ona jest mocno podstawowa. No i jest Sonic, ściga go zły robotnik, on poznaje policjanta i razem muszą się udać w pewne miejsce, ponieważ tam e, Sonic zgubił swoje pierścienie. Nie będę tłumaczyć w jaki sposób, no, no jest to logicznie poprowadzone.
Mhm.
No.
Znaczy na samym początku widzimy, jak po prostu Sonic sobie żyje w samotności i właśnie podgląda jakby rodzinę tego policjanta.
Tak.
I no ale wie, że nie może się im pokazać, bo, no bo to by było trochę dziwne.
No bo jest... Tak. Yy... No ale właściwie nie spodziewałem się czegoś innego, no bo to film na podstawie Sonika.
Mhm.
To, co jest fajne, to są takie różne smaczki, które tam dali. Czyli na przykład jest odniesienie do Sanica.
Mhm.
Jest, jest taki w mieście Green Hills, jest taki kloszard, taki szalony koleś, który jako jeden z nielicznych... Yy, tak, on jako jedyny widział Sonika, ale oczywiście i wszystkim mówi o tym, że widział niebieskiego diabła i rysuje go właśnie w formie Sanica, nie?
W sensie w sumie jedyny wtedy, w tym czasie.
I e, nikt mu o, o, oczywiście w to nie wierzy.
Mhm.
Potem jest na przykład to, że Sonic tam niby e, dwa razy już jest umierający, ale jed, jednak żyje.
Mhm.
To moim zdaniem to jest taka aluzja, że trzy życia.
Trzy życia. Jak w grze, no.
Tak. E, czy coś jeszcze tam było? No właśnie ten Eggman. Eee...
W jednej recenzji, którą oglądaliśmy, ktoś się trochę przywalił do tego, że tam był taki jakiś charakterystyczny, teraz modny taniec. Jakiś taki...
Tak, ale ja tego szczerze, no, znaczy to to Archon o tym mówił, ale szczerze, gdybym ja tego nie usłyszał, to ja bym nawet nie wiedział, że coś takiego w ogóle miało miejsce, nie?
Nawet nie wiem, jak to się nazywa. No nie, bo ja też bym nie wiedziała, właśnie nie skapnęłabym się. Znaczy chodziło o to, że po prostu za dziesięć lat to może się bardzo zestarzeć akurat ten, ale w sumie Jezu, kto na to zwróci uwagę.
No, no właśnie, znaczy tam na szczęście, na szczęście nie było tam dużo takich eluwinowych smaczków.
No tylko tak jak powiedziałeś, jeszcze sobie zrobił y, focie sam.
Tak, ale to też w sumie uznaliśmy, że to jest nie takie nowe, nie?
To już by dziesięć lat temu mogło być, no właśnie.
Eee, właśnie próbuję sobie przypomnieć, czy były jeszcze jakieś takie e, nawiązania bezpośrednie do gry. Eee, a! On tej, on tej sowie dał tego kwiata, tego słonecznika, takiego jakby...
A,
A, no i grzybowa planeta. Nie jestem do końca pewien, ale wydaje mi się, że to może być aluzja do trójki, bo tam...
tam są grzyby.
E, tak, i to w pierwszym świecie, więc raczej jest to wysoce prawdopodobne.
A, jeszcze było widać, jak Sonic jest mały.
A, sweet, taki ten.
Też było sweetaśnie. No.
E, czy coś jeszcze o fabule?
No i jest na tyle prosta, że też wiecie, jakbyśmy zaczęli się coraz mocniej na tym rozwodzić, to by zaczęły lecieć naprawdę już spoilery.
Podejrzewam, że gdyby tę fabułę właśnie postawić, to można by było do niej dopasować z pięćdziesiąt procent filmów familijnych.
No.
No, jest coś zły i tak dalej, i tak dalej. A, i, i, i też jest fajne to, bo widziałem, że jakieś tam osoby e, jeszcze przed premierą Sonika się zastanawiały nad jedną rzeczą, że on niby jest taki super szybki, że widać, że na przykład może być na tyle szybki, że wszystko w ogóle stoi w miejscu. I dlaczego on potrzebuje tego policjanta, żeby dotrzeć do tego miejsca, skoro mógłby szybko tam po- pobiec, nie?
No i ten film to zgrabnie jakoś wyjaśnia, że on po prostu nie wie, gdzie jest to miejsce.
No właśnie. Mhm.
Eee, coś jeszcze, co by było niespoilerowe?
Mojej mamie się podobało.
<laughs> eee, Okej. To jak sobie coś przypomnimy, to spoko, eee, a jak nie, to trudno.
Zabierajcie rodziców albo osoby, które nawet nie lubią filmów animowanych, bo tam w sumie tej animacji jest mało. No tylko Sonic i tam, no tam jeszcze coś tam, ale tak ogólnie to film w dziewięćdziesiąt procent.
Tak, tak.
W dziewięćdziesięciu procentach.
Tak. Tak. I próbuję, kurde, sobie jeszcze przypomnieć, czy może coś było, ale... A! Była jeszcze aluzja do tego, taki śmieszek, że y, co to jest? Ja jestem niebieskim jeżem, nie widać? No nie.
A.
<laughs> Że w sumie trudno się domyślić.
Mhm.
I teraz będą spoilery. E, także e, od tego momentu, jeżeli nie chcecie mieć spoilerów, to nie oglądajcie.
Mhm.
Powiem tylko, że warto było. E, I no też była taka rozkmina, czy, czy po, w ogóle powinni się dostosowywać do fanów, nie? Moim zdaniem, jeśli to ma iść w tym kierunku, to tak, bo <laughs> tamten Sonic był straszny.
No tak.
E, a, a teraz właśnie spoilerowe rzeczy.
Których w sumie nie będzie też aż tak dużo, bo tak jak mówimy, ta fabuła nie jest jakoś mega rozbudowana, tylko tak naprawdę to, co możemy zaspoilerować, to nie wiem, końcówkę głównie.
Tak. Scen- sceny po napisach. O, otóż ogólnie jak jest ta ostateczna walka e, robotnika z Soniciem, to robotnik zostaje wciągnięty właśnie na tę planetę grzybów i nie ma stamtąd wyjścia. On, no ogólnie on jest mocno szurnięty.
W ogóle dziwne jest to, bo jak tam się pojawią, to w tych swoich ciuszkach, a potem na końcu właśnie jakby po już jakimś czasie, tak jak widzimy tą jego przemianę już w tego prawdziwego robotnika, którego znamy z gier, to ja nie wiem, tam są same grzyby jakby i skąd on wziął inne ciuchy?
No. Te. Tak.
Czemu...
A on miał te same ciuchy.
Tak miał te same?
On miał te czerwone, bo on miał ten kombinezon ubrany.
Tak, a myślałam, bo miał jeszcze jakieś czarne na sobie chyba.
Nie. Eee, bo to było czerwono-czarne.
Ale i tak znacząco się zmienił. Na przykład z tego, że miał czarne wąsy i nagle miał rude wąsy.
Tak. Bo on właśnie dostaje tych dłuższych wąsów i goli się na banie i staje się...
I jak się ogolił w ogóle w tej krainie grzybów, gdzie są niby tylko grzyby, tak wyglądało.
Tak, tam grzyby na grzybach rosną, nie?
Tak, ale fajnie to wyglądało, właśnie bardzo mi się podobało.
Tak. Tylko jakby był jeszcze troszeczkę grubszy, ale no właśnie, to jest taka geneza jego powstania.
Mhm.
Ale nawet jak nie był podobny z wyglądu, to i tak był całkiem spoko, był właśnie taką osobą, która nienawidzi ludzi i woli roboty, bo one są bardziej precyzyjne.
Był całkiem spoko.
I... A, no i jeszcze jest... To była tak jakby pierwsza scena po napisach, ta, gdzie on staje się tym robotnikiem. Druga scena po napisach pokazuje...
A właśnie nie jestem teraz pewna, to one obie były po napisach, czy jedna była przed napisami?
Ja słyszałem, że są... Kurde, ta z robotnikiem właściwie nie była po napisach, ale tak to nazywali.
Właśnie, nie była po napisach.
Że...
No, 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 no.
Tak.
A druga scena już taka naprawdę po napisach, e, co tam większość osób już w ogóle wyszła, bo wiecie, jak po napisach sceny to tylko Marvel.
No ale wiecie, w ogóle to te napisy były specyficzne, bo to nie były tak naprawdę takie całkowicie kończące, bo na przykład światło się jeszcze w ogóle nie włączyło i te napisy były takie bardzo ładne, bo tam było jak, jak w grze w sumie.
Właśnie, jak się nie wyłącza... Tak, jak się nie wyłącza światło w kinie, to zostańcie, nie?
Piksele i w ogóle.
Bo te...
Tak, obrazki leciały.
E, więc, e, no...
O, na przykład robotnik w tych napisach z grafiką, tą pikselową, był w tym swoim statku z tą kulą.
Tak.
Co jest?
A, tak, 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 tak.
Tak, na przykład to było, <laughs> było fajne.
Tak. E, więc pojawia się Tails na całe kilka sekund.
O, tak fajnie wyglądał. <laughs>
Tak, wyglądał o wiele lepiej niż Sonic, aczkolwiek pokazywałaś mi, jakby wyglądał, gdyby nie zmieniono grafiki.
No, nawet tak. A,
Tak, y, może to tutaj wkleimy, może nie, zobaczymy, ale no pojawił się Tails, który podróżował tam pomiędzy tymi światami i szukał Sonika z jakiegoś powodu, nie wiadomo czemu, ale go szukał.
dobrze. Czyli właśnie znowu furtka do drugiej części, nie?
Nie? Tak.
Na którą my bardzo liczymy.
Fr-
Byłoby fajnie.
no myślę, że jest okej, bo całkiem dobre oceny ten film ma w, w sensie A. Myślę, że jeszcze fajnie byłoby, bo mm, to jest ważna kwestia, o której w sumie nie wspomnieliśmy, a warto byłoby o tym wspomnieć, bo to jest film na podstawie gry. I już się utarło takie przekonanie, że film na podstawie gry no nie jest zbyt dobry, bo jednak porównajmy sobie to na przykład do filmu Super Mario Bros. Ty nie oglądałaś, ale pokazywałem ci sceny.
No, no tak, wiem, wiem, wiem. <laughs>
E, znaczy, ja ogólnie powiem wam, że lubię film Super Mario Bros., bo jako dziecko go oglądałem i był fajny, tylko uważam, że ten film byłby dobry, gdyby nie było tam nic z Mario. Wtedy byłby spoko. A tak dostaliśmy nie wiadomo co. Co jeszcze? Filmy typu, typu Doom, czy, czy Blood Ryan, czy... Mało było takich filmów, które były tak naprawdę dobre na podstawie gry. Tomb Raider może.
Mhm.
E, i Prince of Persia, ale nie chcę się wypowiadać o księciu Iranu, bo, bo nie grałem w żadną z tych wersji trzy D i nie wiem, na ile to jest wierne. Słyszałem, że film nie jest, ale, no ale jest ładny przynajmniej, no.
Mhm.
E, więc Sonic jako adaptacja gry, no jest spoko. Bo w, a, ale to też może dlatego, że jakby, no powiedzmy sobie, że fabuła w grze jest mocno umowna.
Tak. Mhm. No oni dużo dodali w filmie jednak, mog- mieli duże pole też do popisu, nie?
Tak. No i też zastanawiam się, jak będzie wyglądać film o Super Mario Bros. W sensie, to już ma być a, taka stuprocentowa animacja, bo powiedzmy sobie szczerze, <laughs> ja bym chyba nie chciał oglądać Super Mario Bros., którego by grał aktor.
A. A tak jak ci jeszcze mówiłam, to właśnie na tyle podobała mi się jednak ta... No mało było tej animacji w filmie. No, znaczy dość mało, nie?
Mhm.
Tam powiedzmy dziewięćdziesiąt procent to jednak był film taki zwykły nagrywany.
Aha.
Fajnie, jakby w drugiej części było więcej tej animacji, bo właśnie podobała mi się ta grzybowa kraina. Właśnie robotnik też tak już trochę crazy bardziej wyglądał, już tak sztucznie, ale właśnie fajne to było.
Tak.
Tails dobrze wyglądał, no Sonic też, więc fajnie jakby to bardziej wykorzystali w dwójce.
Znaczy, wiesz co? Wydaje mi się, że skoro Tails umie podróżować pomiędzy światami, to to jest możliwość taka, nie? Bo on jest ogólnie tym, on, on ma duże umiejętności techniczne i ma tyle I Q co robotnik. trzysta.
Mhm. A, a tak w ogóle to nie powiedzieliśmy, Sonic to sobie tam zamieszkał z tym policjantem i jego dziewczyną.
Tak. Tak, na strychu.
No, miał swój pokój na strychu.
Na strychu. Niczym y, jakiś piwniczak. Tak, piwniczak na strychu.
<laughs> Piwniczak na strychu, no.
Tak. Czy coś jeszcze? Hmm.
Właśnie mi nic nie przychodzi do głowy.
No jeszcze raz polecamy. Nie, no w sumie już chyba wszystko zostało powiedziane, co miało być powiedziane. Nie wiem.
Tak, nasze bilety kosztowały zero złotych.
Tak.
Jakby co.
Mm, także ja, januszyzm, ale nie, no nie januszyzm, trzeba było je wygrać najpierw, nie?
Więc było warto.
Tak. Także to tyle w tej kwestii i, i cóż, do następnego.
A, i też dowiadujemy się, skąd Sonic ma swoje buty.
A. A, tak, pojawi... jest motyw, skąd ma swoje buty. Eee, bo początkowo ma tak, takie rozwalone nieco.
Rozwalone już całkiem, jakieś tam, które znalazł.
Tak. Eee, no.
Ale nie, tego nie zaspoilerujemy, bo to jest zbyt poważne dla fabuły i w ogóle. To nie, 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 nie możemy powiedzieć.
To jest zbyt powa- To jest zbyt poważne.
Skąd musicie obejrzeć, aby dowiedzieć się, skąd Sonic dostał buty czerwone.
Tak, tak. I to by było na tyle.
Tak. Do widzenia.
Do następnego.